Hej, to jest kanał Rozwód Po Polsku, a ja jestem Agnieszka Sikorska. Ponieważ zawsze zapominam się przedstawić, no to pomyślałam, że znajdę dla siebie alternatywę i nagram po prostu początek, który będę zawsze wrzucać na początek. Ponieważ jestem zwolennikiem dobrowolności, ciężko jest mi prosić o subskrypcję, dlatego zrobię to raz. I mam nadzieję, że jeśli kanał Wam się będzie podobać, a treści na nim zamieszczane będą dla Was przydatne lub dla Waszych znajomych, to bardzo proszę o zasubskrybowanie go teraz. Dziękuję. Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Rozwód Po Polsku. Dziś poruszymy temat najgorszego doradcy rozwodowego. Niestety jest takie zjawisko spotykane wśród nas, wśród naszych znajomych, którzy, i to w zasadzie nie dotyczy tylko rozwodu, ale każdej naszej dziedziny życia, że otaczając się ludźmi, istnieje prawdopodobieństwo, że spotkamy na swojej drodze człowieka, który będzie chciał narzucać nam swoją wolę, która niekoniecznie będzie spójna z naszą wizją naszego życia, ale ta osoba będzie taka uparta w dążeniu do tego, żeby zrealizować swój plan w waszej sprawie, że może być trudno to przezwyciężyć. I z tego tytułu na samym początku wspomnę o tym, że w momencie, kiedy idziemy do rozwodu, czy jesteśmy w trakcie rozwodu lub też później, ale nie czujemy się wystarczająco mocni sami ze sobą, warto wspierać się pomocą czy psychologa, coacha, być może psychiatry. Warto też czytać w internecie, dużo jest publikacji na temat wzmacniania samego siebie na YouTubie. Można też szukać w książkach. Dlaczego to jest takie istotne? Dlatego, żeby właśnie przetrwać ten trudny okres, kiedy bodźce z zewnątrz będą do nas przemawiały, ale nie będą spójne z tym, co jest w naszej decyzji. I żeby nie ulec tym zewnętrznym bodźcom, no to my musimy być silni sami w sobie, żeby być konsekwencji w dążeniu do tego, co my sobie ustaliliśmy w sprawie naszego rozwodu. Oczywiście warto jest słuchać innych ludzi, którzy mają jakieś spojrzenie na temat w ogóle rozwodu, czy na temat naszej sytuacji, widząc to gdzieś z boku, ale nie narzucający nam swojej woli, mówiący po prostu to, co widzą ze swojej perspektywy. Tak, żeby Wam otworzyło się myślenie na pewne tematy, ale żeby to nie było narzucające, że Wy macie zrobić dokładnie tak, jak ktoś Wam mówi. No więc kim jest ta osoba, ten doradca nasz najgorszy? To osoba, która bardzo intensywnie i w ogóle narzuca nam swoją wolę na naszą sytuację i mówi nam, co my mamy zrobić w swojej sytuacji. Mało tego, nawet potrafi się obrazić za to, że wy nie zrobicie tak, jak ona wam powiedziała. Osoba taka toksyczna, bym powiedziała. Nie bym powiedziała. Osoba toksyczna z naszego otoczenia, która narzuca nam naszą wolę, będzie mówiła do nas w taki sposób. Ja na twoim miejscu zrobiłabym tak czy tak. Zrób jak zechcesz, ale ja na twoim miejscu zrobiłbym tak czy tak. Albo takie krótkie stwierdzenia, zrób tak i tak. No i w momencie, jakby właśnie nie wykonujecie tych zaleceń, no to pojawia się problem, bo ta osoba będzie bardzo obrażona, sfrustrowana, a wy będziecie mieli kolejny problem, nie swój, w swojej głowie. Okej. Co bym chciała powiedzieć? No właśnie, w momencie, kiedy mamy wypracowaną swoją decyzję i ona jest spójna z nami, to bardzo ważne, żeby być konsekwentnym. Oczywiście nie mówię, że nie można jej zmieniać, bo można, tylko że ta zmiana też powinna być spójna z waszym poglądem, z waszą decyzją, z tym, co jest w was w środku, jak chcecie daną sprawę rozwiązać. Co jest takie najbardziej kontrowersyjne, jeśli chodzi o rozwód i właśnie tych wszystkich doradców? To to, że jak wy jesteście w jakimś związku i przychodzi w jakimś, bo to może być partnerskie albo normalnie małżeństwo, to ona wam mówi, ja to bym się już dawno rozwiodła albo rozeszła z tym twoim mężem, bo on jest taki, taki czy inny. No i to nie jest fajne. Później ta osoba, jeśli już wie, że wy się rozwodzicie, będzie ci doradzała, w jaki sposób ty masz się rozwieść. I ja nie mówię w tym momencie, że wy macie zawsze brać rozwód bez orzekania o winie. Nie, bo jeśli rzeczywiście są do tego podstawy, mocne podstawy i wy tak chcecie, to tak zróbcie. Ale w momencie, kiedy jest to spójne z wami, a nie w momencie, kiedy narzuca wam to właśnie jakiś dobry znajomy, dobry w cudzysłowie. Kontakty z dziećmi to też jest bardzo kontrowersyjne w podjęciu, jeśli podejmujemy stanowisko takie łagodne, że a ja to sobie zrobię rozwód bez orzekania, z kontaktem, gdzie po prostu będziemy się dogadywać w sprawie dzieci, alimenty tak, jakie powinny być i tak chcę, żeby mój rozwód wyglądał. A ci doradcy Nasi źli będą Wam właśnie narzucać, że nie, ty się rozwiedź z orzekaniem o winie, nie, ty tutaj steruj dziećmi, rób wszystko dziećmi tak, żeby uzyskać to, co chcesz uzyskać. W ogóle alimenty to ty na siebie też bierz, a nie tylko na dzieci. I będą drążyć nam po prostu dziurę w brzuchu, żebyśmy tak zrobili, jak oni chcą. Więc to jest bardzo ciężkie, żeby przebić się przez takie, ojejku, wypadło mi słowo. Żeby przebić się albo przetrzymać ten okres, kiedy ta osoba sobie odpuści, bo ona sobie długo, długo będzie pozwalać na takie doradztwo. Inną, ale bardzo ważną kwestią jest w ogóle rodzina. Rodzina, która ostatni raz z rozwodem miała na przykład styczność 20, 30, 40 lat temu. Albo z rodziną, z której wyszliśmy, ale nadal tkwimy w schematach tej rodziny, kiedy do niej wracamy. O czym mówię? Będę tu teraz mówiła tak jakby o sobie, ale to nie jest moja sytuacja. Mieszkam sobie w Warszawie. Jestem super babka, normalnie podejmuję decyzję, to robię tak, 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 konkretnie, po prostu pod siebie, wiem co chcę, jestem mocna. Wracam do domu i nagle wchodzę w rolę takiej szarej myszki, bo przecież ja nigdy nie byłam osobą decyzyjną i w ogóle wręcz decyzje, które ode mnie wychodziły, nigdy nie były brane pod uwagę, bo ja zwykle nie miałam racji. To, co powiedziała mama, to, co powiedział tata, to, co powiedział wujek, ciocia, babcia i wszyscy inni, ma rację bytu. Oni mają rację, ja nie mam. No i wracasz, dajmy na to, po weekendzie, będąc w takim domu i ty masz totalnie zrujnowaną swoją decyzję, bo zaczynasz się właśnie zastanawiać, czy aby na pewno mama, tata, babcia, dziadek, wujek, wszyscy inni nie wiedzą lepiej. Może ja rzeczywiście powinnam orzekać o tej winie. Może ja rzeczywiście powinnam mu zabrać dzieci, a w ogóle to ograniczyć kontakty. Także to jest bardzo, bardzo istotne, żebyśmy byli emocjonalnie silni, psychicznie silni do tego, żeby być wytrwałymi w swojej sytuacji. Ja wiem, że to są bardzo trudne sytuacje, jeśli chodzi tutaj o kwestie domowe, dlatego że z jednej strony chcemy do tego wracać, no bo to jest nasz dom, my lubimy tam wracać, ale z drugiej strony wiemy, że jak tam wracamy, to my nie jesteśmy sobą, tylko właśnie poddajemy się temu schematowi, z którego wyszliśmy. I przeciwstawić się temu schematowi jest bardzo trudno, dlatego że boimy się, że zostaniemy odrzuceni albo, nie wiem, wyklęci chyba za to, że mamy swoje zdanie i za to, że nie słuchamy właśnie tego domu rodzinnego.
I to jest bardzo trudna sytuacja, ponieważ w momencie, kiedy my mówimy, jak naprawdę myślimy, jaka jest nasza decyzja, a ta decyzja nie jest spójna z tym domem rodzinnym, to dom rodzinny też ma problem na takiej zasadzie, że bardzo ciężko jest mu zaakceptować to, że to wy podejmujecie decyzję i te decyzje nie są spójne z naszymi, no i wiecie, i pojawić się może konflikt taki rodzinny. Warto w tym momencie rozmawiać, dać takie powody, dla których są takie wasze decyzje, a nie inne i uzmysłowić w rodzinie, bo jeśli mieli rzeczywiście ostatnio styczność z rozwodem dawno temu, że czasy się zmieniają, podejście do pewnych rzeczy się zmienia i to już nie wygląda tak jak naście dziesiąt lat temu. Oni to przeboleją, będą potrzebowali trochę czasu, może nie każdy dom to zaakceptuje, ale no, rozmowa może uczynić cuda i generalnie warto podjąć tą próbę, żeby swój rozwód przeprowadzić zgodnie ze sobą, a nie cudzymi oczekiwaniami. No i przyszedł jeszcze jeden taki doradca mi do głowy, który niekoniecznie będzie wygodny dla wszystkich. Może wygodny to złe słowo, ale może nie wszystkim przyjdzie do głowy. Spotykam się podczas rozmów z osobami, które idą do rozwodu, z tym, że idąc do prawnika, prawnik słysząc historię, z automatu mówi to co, orzekamy o winie, robimy takie i takie alimenty, jakby nie słucha klienta, a z góry narzuca mu swoją wolę. Warto się zastanowić, czy wchodzić w taką współpracę w momencie, kiedy wy mówicie prawnikowi, że nie, że wy to chcecie rozwieść się bez orzekania, że wy chcecie uregulować fajne kontakty i że wam nie zależy na jakiejś ściąganiu, obdzieraniu ojca czy matki dzieci z alimentów, nie wiadomo na jaką kwotę. I w momencie, kiedy mówicie głośno o takich swoich oczekiwaniach, czy waszym takim stanowisku, no to jeśli prawnik będzie was namawiał do tego, że nie, proszę pani, to ja tu widzę orzekanie, na pewno wygramy po prostu jak nic. No to tak jak mówię, to warto się zastanowić, czy warto. I wtedy poszukać sobie kogoś, kto rzeczywiście uszanuje waszą decyzję. A może tak. A się nagadałam. Mam nadzieję, że to było pomocne. A jak nie, to szkoda. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. Jeśli mielibyście jakieś dodatkowe pytania albo chcielibyście, żebyśmy ja czy ze specjalistą którymś poruszyła tematy, to zapraszam do kontaktu. A tymczasem trzymajcie się i do usłyszenia za niedługo. Pa, pa!